Witam wszystkich bardzo serdecznie na Grand Prix Japan w moim wykonaniu. Zakwalifikowałem się czwarty. No wiadomo, szybciej niż Zaksu. <laughs> Natomiast brawa też dla Wielkiej G, mojego teammate'a, który startuje z pole position. Natomiast coś obrócił się na formującym i nie będzie miał dogrzanych opon, co będzie skutkowało na słaby start tego zawodnika, jak zresztą zaraz zobaczycie. Przede mną Krypto i Bojanowicz. Dosyć zaskakujące jest to, że Bojanowicz jest przed Krypto. No, w lidze przez cały sezon nie był taki szybki jak dzisiaj. Natomiast no, Krypto też mu w tym dużo pomagał, blokując za nim stawkę i pozwalając mu bądź co bądź wygrać. Tutaj start, Krypto trochę nas przyblokował, Zaksu wykorzystuje to, że miał zewnętrzną część toru. Bardzo ładnie tutaj mnie wyprzedził. Jedziemy dalej, tutaj musiałem zwolnić przed Zaksem, bo Krypto mu przyhamował. No i Kobra wykorzystuje nasz, można powiedzieć, błąd, nie błąd. Całe zamieszanie, wyprzedza, ląduje na czwartą pozycję, ja się mieszczę na piątej lokacie. Za mną Wielkie G, który, przypominam, startował z pole position, więc tak jak mówiłem, na pewno te zimne opony mu nie pomogły. Natomiast z Wielkie G będziemy mieli parę fajnych akcji. Tutaj można powiedzieć, bark w bark będziemy jechali, jak równy z równym, co mnie bardzo się podoba, bo lubię, gdy mój teammate jest na takim samym poziomie jak ja, może i nawet lepszym, bo naprawdę Wielki G się dużo poprawił od ostatnich Grand Prix. Praktycznie cały czas teraz jest na kwalach przede mną, a właśnie w wyścigu to różnie bywa. <laughs> Może jeszcze z tempem wyścigowym musi popracować. No ja na pewno, mi też to nie pomaga, że jadę co drugi wyścig ze względu na pracę. Natomiast tutaj no już <clears throat> stawka, można powiedzieć, minimalnie odjechała, natomiast ja tutaj się nie bałem, wiedziałem, że Bojanowicz jak prowadzi, no to Krypto pewnie nie będzie chciał go wyprzedzić, będzie chciał blokować, bo gdyby Krypto pewnie startował z pole position, to już by dawno odjechał. Co też skutkuje tym, że Zaksu jest zaraz za Krypto, no i Kobra też, dzięki czemu my możemy dogonić stawkę. Więc tutaj jakoś się nie bałem o to. Natomiast jak widzimy, bardzo wyrównana walka. Wszyscy jadą w linii, maksymalnie pół sekundy za sobą. Nie jestem pewien, jak daleko jest. Natomiast no, jest Wielki G też jeszcze jest blisko mnie, więc cała pierwsza szóstka jedzie bardzo blisko siebie.
Tutaj mały błąd popełniłem już, bo myślałem, że mnie Wielki G wyprzedzi na dohamowaniu, dlatego wolałem chuchać na zimne i tutaj bardziej postawę defensywną zachować. Nie mamy żadnych team orders ani nic takiego, po prostu walczymy ze sobą, natomiast trochę lżej niż myśmy mieli walczyć z innymi rywalami. Tutaj Zaksu z Kobrą walczyli, Zaksu nie, bo z tego co wiem, mówił, że trochę tam wypchnięty został, obróciło go trochę. No i wskakujemy na jego miejsce. Przed nami Kobra, Krypto i Bojanowicz. Za nami, no i tutaj felerny mój błąd. Najechałem na tarkę tą lewą, śmiertelną, jak totalny amator. No i mnie obróciło. Tutaj jeszcze musiałem uważać na tych, co jadą, żeby wrócić bezpiecznie na tor. No i mamy bardzo brudne opony, przegrzane i Rakos nas dogania. Tutaj musiałem mega kontrę zastosować, żeby nie wpaść, żeby mnie znowu nie obróciło. No i za nami jest Trollface. Trochę się go bałem, natomiast tutaj po wyjściu z tego nawrotu coś tam chyba się, nie wiem, co tam mu się stało, natomiast bardzo daleko został. Więc już jednego rywala miałem z głowy, można powiedzieć. Tutaj jeszcze Rakos, ja jechałem na szybszych oponach. Wiedziałem, że muszę go jak najszybciej wyprzedzić, żeby dogonić stawkę. Rakos ma wolniejsze tempo wyścigowe ode mnie i co zresztą widać było, więc musiałem jak najszybciej go wyprzedzić. I podjąłem decyzję o nieczekaniu na wyjście na prostą, tylko o zdive bombowaniu go właśnie tutaj, niczym Alex Albon Lando Norrisa. Moim zdaniem bardzo ładne wyprzedzanie, czyste, kliniczne, tutaj bez większych problemów. No i dwa okrążenia później, 4 sekundy traciliśmy do Audiomixa. No i już go doganiam. Tutaj jeszcze zależało mi na dobrym wyjściu na prostą, żeby właśnie tą prędkość zyskać. Plus jeszcze podciągamy się pod cieniem i mamy DRS, więc tutaj próbowałem z lewej strony, natomiast on zjechał do lewej, próbowałem z prawej, to on też tam był, więc tutaj minimalnie sobie go zahaczyłem, natomiast nie miałem nic innego co zrobić, jechał po prostu środkiem toru. Pierwszy pit stop, 12 okrążenie. Opony wcale nie zdawały się na mega śliskie, natomiast zjechałem, bo tylko bym czas tracił. I tutaj była chwila prawdy, gdzie wyjadę. No i wyjechałem tuż przed Zaksem, tuż przed jego zderzakiem, więc wiedziałem, że na pewno nie będzie łatwo, bo Zaksu będzie mnie cisnął, ma już dogrzane opony, ale ten właśnie VSC mi pomógł i dzięki czemu Zaksu mnie nie wyprzedził. Tutaj dogoniłem już Wielkie G, jak widzimy dwa pierwsze sektory na fioletowo, co znaczy, że są najszybsze.
I trzeci na zielono, ale pozwala mi to zdobyć najszybsze okrążenie tymczasowe. Tutaj już doganiamy, już doganialiśmy Wielkie G. Przed nami jest Macio, który naprawdę nie wiem, co on robi. Ale tak, przepuścił Wielkie G. Jak gdyby był dublowany, okej, rozumiem. Miał wolniejsze tempo, miał stare mediumy, uznał, że z nami nie ma co się ścigać. Okej, dobra, rozumiem. Ale teraz co zrobił Macio, to po prostu naprawdę powinien się <laughs> zarząd temu przyjrzeć i co najmniej go upomnieć, żeby takiego czegoś nie robił, bo to jest naprawdę... No nie wiem, to się w głowie po prostu nie mieści, co on teraz zrobił. No ewidentnie na prostej zahamował mi przed nosem, jak widać tutaj. Mało prawie go nie uderzyłem tutaj w spowolnionym tempie, dużo lepiej będzie widać. Zobaczcie, jak blisko brakowało, żebym go uderzył. I zepsułby wyścig i mi, i sobie, i prawdopodobnie jeszcze Zaksowi, który jechał z tyłu. Chyba Zaksu jechał. Pewnie też by na nas wpadł, więc no naprawdę <laughs> lekkomyślne zachowanie. Myślałem, że ten gracz trochę ma więcej oleju w głowie. No ale jak widać nie bardzo. No trudno, tacy też się zdarzają. Tutaj już dojeżdżamy Wielkie G na 130R. I próbuję tutaj gdzieś się wcisnąć, ale Wielkie G tutaj po wewnętrznej. Jeszcze próbowałem od zewnętrznej objechać, ale ten zakręt jest zbyt ciasny, żeby po prostu takie coś miało miejsce. Niestety nie udało się, muszę poczekać jeszcze parę okrążeń więcej. Kolejne okrążenie, tutaj widzimy 130R znowu. Dojazd. I dosyć późne hamowanie, dojeżdżam do Wielkiego, no ale to nie miało prawa się udać. Jeszcze tam pragnę wspomnieć, że Macio też tam Zaksowi przeszkodził, Zaksu musiał tam całą szykanę ściąć. No i tutaj kolejna sytuacja, która jest dla mnie niezrozumiała, znaczy zrozumiała w pewnym sensie, natomiast cały czas ten zakręt przejeżdżam dokładnie tak samo. Opony wcale nie są jakieś mega zużyte, bo są mediumy pięciookrążeniowe. No i tutaj nagle jest na czwórce, dopiero teraz dodałem pełny gaz i nagle mnie obraca. Naprawdę ani nie zahaczyłem trawy, ani nie zahaczyłem tarki. Nie wiem, co się stało. Czasem tak się dzieje, no trudno. No i tutaj już kolejny po pit stopie. <laughs> Kolejny raz tarkę zahaczyłem, natomiast już na prostych kołach zahaczyłem tarkę. Ach, już stwierdziłem, że już nie ma sensu jechać, zostało i tak 8 okrążeń. Walka o jeden punkt nie miała sensu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.